Hej, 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 cześć kochani moi, witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale. Ja jestem Natalia i dzisiaj e, przychodzę z moją wygraną u Justynki z kanału Zdrapkomisia. Justynko, bardzo serdecznie Ci dziękuję za przesyłeczkę. E, tutaj mam zdrapeczki krzyżówka X X L, e, super linię, krzyżówka malutka właśnie w kolorze żółtym, bo Justynka ma żółte, a u mnie są tylko te, ja wiem, zielono-pomarańczowe chyba. <laughs> Super trzynastka i rajska kasa, która dała mi zwycięstwo. Tutaj na tej zdrapeczce jest piętnaście złotych. E, I bardzo, bardzo dziękuję za tą zdrapeczkę. Także już na samym wstępie zdrapek jest za dwadzieścia złotych. No i ta piątka, na, Boże, i ta za piątkę kasa już jest wygrana, czyli na starcie już mamy piętnaście złotych wygranej. Fajnie. Raz jeszcze Ci bardzo dziękuję. Zaczniemy sobie od najmniejszej. Tam jeszcze były, był magnesik, była maseczka, tak jak na innych kanałach, tak jak właśnie u Martinki widzieliście. To wszystko było też i u mnie. Yy, I tak, zdrap całe pole, znajdź trzynastkę. Tutaj szukamy liczby trzynaście, trzynasteczka daje wygraną. Jeżeli nic w tych zdrapkach nie będzie, to nic nie szkodzi. Jakby ja się bardzo cieszę, że udało mi się wygrać. Dobra, trzynasteczka jest pusta. Nic tak nie cieszy, jak właśnie taka wygrana, ale to jest fajne. Uwielbiam konkursy bardzo, bardzo, bardzo. Teraz jeszcze nie wiem, czy wiecie, ale niektórzy może jeszcze nie widzieli. Yy, Natalia z kanału Zdrapkowy Kosmos yy, robi konkurs, można się zgłaszać. Będą dwie udawane paczki yy, linii i krzyżówki za dziesięć. No i to jest taki urodzi-, taka urodzinowa zabawa. Ja oczywiście wzięłam udział, wzięłam dwie linie i dwie krzyżówki, bo tam trzeba wpłacać na konto, bo uwielbiam, uwielbiam ten czas, gdzie po prostu wchodzi się, ogląda ten odcinek i czeka się, czy to dzisiaj moja zdrapka, czy nie moja, tak jak jest teraz u, u zdrapki Moni. Wchódźcie, wpadajcie. Dzisiaj będzie piąty, piąty z ośmiu odcinków konkursowych. U Ani Niula ze Szczecina również trwa zabawa, tak, wchodźcie, patrzcie, no, no super, ja to uwielbiam. U Ani są linie, u Moni są teraz też linie, rodzinka linii. Także no, zawsze coś się dzieje. Bardzo, bardzo fajnie, bardzo się cieszę. A u mnie co? A u mnie zaraz ruszy kopertowy. To też jest mega fajne. Bo powiem Wam, ja już powolutku zaczęłam nagrywać, jak miałam chwilę, no bo od pierwszego będę puszczać odcinki na premierze. Tak myślę, że zostaniemy przy tej godzinie siedemnastej, jak krzyżówkowy był. I zaczęłam już powolutku nagrywać i powiem Wam, że czekam, czekam, no naprawdę czekam, żeby coś tam powpadało fajnego. Mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić. Mm. No i fajnie, bardzo wszystkim dziękuję za udział, naprawdę. Mamy komplet. sto kopert. sto kopert to jest takie wow. To jest <laughs> bardzo, bardzo, bardzo dużo. <clears throat> No ale co? Fajnie. Dalej mamy literkę F.
No, nie naddrapywałam, bo stwierdziłam, że... Bo stwierdziłam, że siadam do nagrywania. Wzięłam się za tak, obejrzałam e, ten serial. E, taki serial, co mi Karolcia z pracy kazała obejrzeć. No i teraz dorwałam się do książki, no bo mówię tak, mm, dawno nic nie czytałam. No chyba z tydzień nic nie czytałam. A tydzień to jest bardzo dużo. No, a że wyszła ta rodzinka monet, co wam kiedyś o tym opowiadałam, już wyszła ta trzecia część perełka. No to mówię, wow, wow, super, super. No i, i się wzięłam za czytanie. Literka O i U, dobra. No i tak wam powiem, że jakoś przysiadłam tak na godzinkę, półtorej. I nawet nie wiem kiedy, ja już sześć rozdziałów cyknęłam. Mówię, wow, świetnie. Pięć rozdziałów. Mówię, świetnie mi idzie. A że dzisiaj jestem sama w domciu, to mówię, a to od razu sobie nagram. Ile ta paczka jeszcze będzie leżeć, a trochę leżała, <laughs> żeby ją nagrać. Ha, ha, ha. Dalej mamy literkę T. Mhm. Dalej mamy Jotkę. I mamy tutaj pierwsze słowo, Lucjan. Dalej mamy V. Czekajcie, ja wyłączę radio, bo mi przeszkadza. Dobra, jestem. Dalej mamy literkę R. I mamy drugie słowo. Ok, tutaj jeszcze jest R K, przegapiłam. I na koniec mamy S i K. <laughs> Mamy tu S, S. Ale to nam nic nie daje. Tutaj mamy A, a tutaj mamy T. Także kontrolne różne, nic nie szkodzi. Yy, o, to też tu odłożę. Teraz mamy super linię z numerkiem dziesiątym. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widać. I tu aż się trochę stępił ten drapak, bo tak widzę, że jakoś nie chce iść. E, mamy piłkę i podkowę. E, Boże, koronę. A przynajmniej dobrze, że dobrze drapie. <laughs> Dobrze drapie, źle mówię. Korona. Mhm. Tutaj, tutaj jeszcze jest piłka. I korona, dobra. Tutaj mamy moneta i rolki. Mamy tu, tu, tutaj podwójnie. I już. Balon i balony i leżak, dobra. Uh-huh. Tutaj są balony.
I tu, tutaj mamy leżak. Dobra, chyba nic nie omijam, nie wiem. Wiatrak i yy, parasolka. Zastanawiam się, czy wyjdzie te słoneczko w końcu, takie, żeby było ciepło, ciepło. Bo miałam się dzisiaj opalać. Plan był, chęci były, tylko jakby pogoda zawodzi. Wczoraj było tak cieplutko, a dzisiaj jest masakra. Wcale nie jest tak ciepło. W długich spodniach chodzę, gdzie wczoraj się chodziło w sukience. Tutaj mamy leżak. O, tutaj mamy to. Nie leżak, tylko wiatrak. No. Mówię wam, kupiłam już bilety. Te, nie wiem, czy widzieliście, jak ktoś z was jeździ, podróżuje, to może widział. A też nie za każdym razem się wyświetla. Jak się wchodzi na Intercity, to czasami wyskakuje coś tam, podróżuj taniej z bliskimi. I jak bilety nad morze kosztowały siedemdziesiąt dwa, tak kosztowały pięćdziesiąt złotych i czterdzieści albo sześćdziesiąt groszy, no nie? Już nie pamiętam dokładnie. Więc to jest świetna cena. Tylko trzeba podróżować od dwóch do sześciu osób w tym samym przedziale, jakoś tam w tym samym przedziale, coś tam, coś tam, w te same miejsce trzeba było jechać. I ten. No i super. I kurczę, to zobaczcie, to jest dwie dyszki na, e, dwie dyszki na bilecie, to jest naprawdę dobra cena. I potem wchodziłam, żeby kupić jeszcze, jakby wiecie, powrotne. No i tego już nie było. Mówię, a no dobra, to zamówię tam jutro, no nie? I weszłam za pierwszym razem. No nie było tego. Mówię, mm, no to pewnie się nie da. No ale jakoś tak zaraz się zrobiło zbiegowisko i w końcu nie zamówiłam, potem odświeżyłam to. No i wchodzę, żeby zamówić i było. Mówię, o świetnie. Czyli to nie wiem, nie wiem od czego to zależy, że to tak za każdym razem się nie wyświetla. Ale i zobaczcie, ktoś kupuje, nie wiem, dla pięciu osób i nie wyświetli im się, no nie? I mają ile drożej, a, a za chwilę ktoś inny wejdzie i mu się już to wyświetli. Dziwne. Ale fajnie, my skorzystamy. <laughs> Dwie dychy w jedną stronę to macie czterdzieści złotych w obie strony. To jest jeden obiad. Ja to tak przeliczam, już wiecie. Ja wszystko przeliczam przeważnie na papierosy, ale... <laughs> Cytryna i okulary. Cytryna. O, mamy, mamy, mamy. I ostatnie dwa symbole. To jest ptak i arbuzik. Ptaka mamy tu i już. I coś pominęłam, bo tu są kontrolne. A nie wiem do czego to kontrolne, nie wiem do jakiej wygranej, ale wiem, że coś pominęłam. Dobra, no to szukamy podkowa. Może ja to oddalę, żebyście i wy widzieli. Podkowy nie widzę. Yy, kości też nie ma. Serduszko nie ma. Kwiatek nie ma. Czapka, słonik. Hmm.
Zaraz do Was wrócę, muszę to poszukać. Dobra, znalazłam. Tutaj tęcza była niezdrapana, czyli mamy linię, a pod linią piętnaście złotych. Mam nadzieję, że kontrolne się zgadzają, bo ja się na tym nie znam, ale bardzo fajna zdrapeczka. Bardzo Ci dziękuję, Justynko. Tak, a, a to na piętnaście? Nie wiem, naprawdę nie wiem. No ale dobra, teraz mamy krzyżóweczkę, <clears throat> tą zadyszkę X X L z numerkiem szóstym. I zobaczymy, jak tutaj nam tu wyjdzie drapanie. Ja chyba muszę iść poszukać innego drapaka, żeby się nie męczyć, bo on się bardzo stępił. Już ileż można nim drapać, no nie? Mm. Tutaj mamy zetkę. I chyba już. Teraz to już wiecie, ta, ta swoboda, tak, że można pominąć <laughs> i kontrolne ci wszystko powiedzą. To już jest super, super. Dobra. Tutaj mamy jazz. Mhm. Muszę tak podtrzymywać tą zdrapkę, bo ona jest, widzicie, taka o. Mhm. O, tutaj mamy w awizo. Czekam na pana kuriera. Niech przyjeżdża z moimi butami. Ja jestem przeszczęśliwym człowiekiem, że będąc w Zakopanem, nie w tym roku, tylko w tamtym, weszłam do C C C i przy okazji zrobiłam sobie skan stopy, bo ja teraz przymierzam buty online, a ja tak nie lubię chodzić do sklepów, w sensie do jakichś takich, wiecie, z ciuchami czy z butami. Ja nienawidzę w ogóle przymierzać, no mm-mm. Naprawdę, no nie, to, to nie jest mój świat. Wiem, że niektórzy kochają zakupy, ale ja jestem z tych dziewczyn, które y, po prostu no nie znoszą tego. <laughs> I tak jak chodzę ze swoim y, chopem na zakupy, to on ogląda wszystko, to przymierzy, to weźmie dwa rozmiary, trzeba na niego czekać. A ja to bym, wiecie, no nie, no nie, ja to przez internet uwielbiam. Wiecie, coś nie pasuje w domu, to człowiek przymierzy na spokojnie, coś nie pasuje, można odesłać. <clears throat> Już raczej każdy wie, w jaki rozmiar wchodzi, mniej więcej swoje rozmiary zna. No ja myślałam, ja ostatnio też tak myślałam nad swoimi rozmiarami, no i się okazało, że mam, ja myślałam, że mam, tyle mam, ja tutaj czekajcie, pięć centymetrów, nie, cztery i pół centymetra różnicy. Mówię, wow, zbyło mi się, ja byłam szczęśliwa, cztery i pół centymetra w pasie, przecież to jest super. No, ale wiecie, lepiej kupić właśnie większe niż za małe, ale niezbyt większe, żeby nie wisiały. Ja to jestem taką osobą, która uwielbia mieć tak mega wygodnie. I jakby ja mogę zamówić sobie taką wielkaśną bluzę i w niej popylać po domu, no nie? Bo mi jest wygodnie. Będzie zima, to pewnie bym w takiej spała. <laughs> Mamy tu S. Teraz jestem na etapie, właśnie jeszcze muszę jeden strój kąpielowy kupić. I powiem Wam, że czasami się tak zastanawiam, że te osoby, które mają małe piersi, mają tak dobrze, bo po prostu wszystko łatwiej jest kupić, a A u mnie to ja już nie wiem, jak mam myśleć. Niby, niby wiecie, jak jakaś fajna bluzka czy sukienka z dekoltem, to mówię, haha, świetnie, świetnie. A potem przychodzi czas, żeby kupić strój do kostiumu. Ej, zobaczcie, Natalia jest w krzyżówce X X L. Ale fajnie. I jeszcze rum obok. Nie, to wiecie co, ja uważam, że to nie, ja dopiero zauważyłam. To nie jest jakiś tam, wiecie, przypadek. Justyna to musiała widzieć. Ja to wiem. <laughs> Ale fajna. <clears throat> Dobra, no i, i, i. I, ale fajna, no nie no, super krzyżówka. Um, no i tam jest tak porozpisywane. No bo tak, jak ktoś, nie wiem, ma M K S kę, no to zamawia M K S kę, a u mnie tak, ja wchodzę i tam mam napisane, że rozmiar, y, na przykład, bo ja kupuję dwuczęściowe, żeby, no żeby się zjarać, wiadomo. Y, I ten, i tam jest napisane na przykład osiemdziesiąt H, osiemdziesiąt G, y, dziewięćdziesiąt C, dziewięćdziesiąt D, dziewięćdziesiąt coś tam, dziewięćdziesiąt pięć B, dziewięćdziesiąt pięć C. Jakby, i to jest ten sam rozmiar, no nie? Jeden rozmiar, tyle rozmiarów. I idzie się tak pogubić. I powiem wam tak, ile razy bym stanika nie zamawiała tam, to po prostu były za wielkie. Ja naprawdę nie wiem, jak na to patrzeć, a stroje kąpielowe mają świetne. Więc teraz stwierdziłam, jeden strój kupiłam, no to kupiłam taki bez ramionczek. No to stwierdziłam, że super, super, to już mniej więcej wiem jak, skoro ten pasował, jak dobierać. No i teraz chcę sobie kupić taki z ramionczkami, żeby jest wiązany z tyłu albo zapinany. Ja bym wolała zapinany niż wiązany, no ale no dobra, no jeden ciul, co, co to będzie, bo ten jest taki, no nie zawiązywany, nie zapinany, tylko trzeba przez górę sobie przerzucać, no nie? <clears throat> No i muszę czarny, bo zamówiłam sobie majtki do opalania, też do stroju kąpielowego czarne. No to muszę zamówić sobie taki strój czarny. No i wchodzę w te stroje i tak, jak już patrzę, że o, stanik będzie dobry, no to w dupie za wielkie. No i mam dylemat życia. Ale i tak się nie mogę doczekać. Fajnie, fajnie, fajnie. Um. Jeszcze tu. No, tak tylko chciałam wam powiedzieć, co ty myślę. <laughs> Jakby jeszcze, żeby coś tam się zadziało w tej książce, to miałam wam co do opowiedzenia. A na razie niestety nie zadziało się tam nic. Jeszcze nikogo nie porwali, nie zabili, nie pobili. Hmm. Znaczy no Hailey pobiła, walnęła swojego brata, no ale co takie dziecko? Yy, nawet mu krzywdy nie zrobiła, więc nawet też nie ma, yy, wiecie, no nic ciekawego się tam nie dzieje, no nie? Dalej mamy Jotkę. Właśnie sobie zdałam sprawę, że nie drapię bonusu. No ale dobra, później się zdrapię. U nas tych krzyżówek już zadyszkę nie ma. Niestety. Mm. Ale linii zadyszkę też nie ma.
Może jak przyjedzie pan od lotka, to przywiezie jakieś paczuszki nowe. Jak na razie u nas tu w punkcie, tym drugim, yy, można już płacić kartą. Niedobrze. No ale on wtedy przywiózł tylko ten i zamontował do płatności kartą. No i już, no nie. Nie dał nowych zdrapek, ni nic. A ja tak czekam i czekam. Będą jakieś nowe paczki pootwierane, to muszę porobić miksy po trzydzieści złotych. P. Hmm, hmm. Dobra. Dalej, dalej. No nie widzę. Następnie mamy literkę O i N. O i N. Boże, ja was tu normalnie zanudzę tymi, tymi tu krzyżówką. Ale tak przyspieszę. Nie martwcie się, wszystko będzie dobrze. Ile drap jest? dziesięć minut? O, dwadzieścia. No to trochę długo. <laughs> O, O, N, O, N. Nie, no i tak nie idzie tak źle. No, skończę nagrywać, to akurat pójdę obiad zrobić. Filmik trochę przyspieszę i pewnie po południu się pojawi. No bo dzisiaj jest poniedziałek. Jak dzisiaj go nagrywam, tak dzisiaj go dodam. Mhm. Następnie mamy C D. Tutaj mamy C. <laughs> Tak patrzę, tutaj jest jeszcze nie pozdrapywane, ale nie ma tych literek. Dobra, ale D literkę mamy. Tu już więcej nie widzę. Pomarańczowej mamy D D D, jest też C. Mamy tutaj dno. Tu mamy C. Literka R. Mamy imbir. Pierwsze słowo w niebieskiej. Tutaj mamy rondo. Pierwsze słowo w pomarańczowej. Tam coś się zadziało, bo jakaś dziewczyna wstawiła, że wygrała y, pięćdziesiąt tysięcy w krzyżówce za trzydzieści złotych. Ludzie tam wypatrzyli, że tam jest jednak dziesięć słów, czyli główna wygrana sześćset tysięcy w tej W K. Gdzie potem jakaś dziewczyna napisała, że sprawa zgłoszona na policję, że to oszustka, bo pobiła ją i zabrała jej, czy ukradła jej zdrapkę. Yy, właśnie z tą wygraną, no nie? I jakby jakieś cyrki, no nie? I nie wiadomo właśnie, czy to jest prawda, czy to nieprawda. Ale śmiesznie tak jakoś wyszło. No bo... No ja nie wiem.
Może ktoś sobie chciał żarty porobić, bo tam nudno było. No ktoś by wrzucił na, na Facebooka, że wygrał główną. Nie wiem. Ja bym na Facebooka nie wrzuciła. Na kanał bym wrzuciła, na Facebooka nie. <laughs> Za dużo znajomych. Dalej mamy T. Tutaj, dobra. G. G i W. Tutaj nie widzę wcale. O, czekajcie. W. <laughs> Coś mi siedzi na... nie wiem na czym. Taki mam. Jak kaszlę tak dziwnie. Chyba się przeziębiłam. Już została uruchomiona pierwszy raz y, ta, mm, jak się nazywa, klimatyzacja. No i tak człowiek posiedział w tej klimie. <clears throat> I tak jak kaszlę, to jakoś tak dziwnie. Nawet jak mówię, to słyszę, że coś jest nie tak. Nie ma ani G, ani tego. Dobra, teraz tu zobaczymy. G, W. Skup się. Skupiam się. W. <laughs> W. Tutaj mamy G. Dobra. Przedostatnia literka to literka Y. Mamy tu. Mamy tym. Drugie słówko na tej. Mm. Tu nie widzę Y. A tutaj? Tu mamy. W znalazłam. N znalazłam. A N było? Było. A to w swoim imieniu nie zdrapałam. Dobra. Ostatnia literka to literka U. Mamy tak, tu M U. Cyk, cyk, cyk. I tu już więcej nie ma. Tu mamy U, U. Mamy R. H było? Nie było. I tutaj zobaczymy. Tak, P było. U mamy tu, tu. Ok, czyli nie mamy. Teraz tak. Bonus. O jest, S jest, K jest, A nie ma, R jest i D jest. Tu zabrakło nam tylko A. Strapeczka pusta, jak na moje oko, ale sprawdźmy sobie kontrolne. Nie ma ludzi nieomylnych. Tutaj mamy E, a tutaj mamy B. B i E. Także pustaczek. No, ale powiem Wam tak, to te mamy puste za piętnaście, tak? O wartości piętnaście, bo były puste. A to jedna linia, zobaczcie, piętnaście złotych, o ile dobrze kontrolne zrobiłam. Ale tak, ja jak patrzyłam, no to tak, podkowy nie było, kości też nie i serduszka nie, a to robiło linię, no i kwiatuszka. Więc tutaj no raczej nie było się w czym pomylić. Więc super, bardzo Ci dziękuję, Justynko. I tutaj piętnastka, która dała mi w rajskiej kasie wygraną. Czyli dzisiaj kończę odcinek z trzydziestoma złotymi na koncie. Bardzo, bardzo Ci, Justynko, dziękuję Wam, dziękuję za obecność. I co, słyszymy się już niedługo. Pozdrawiam cieplutko. Miłego dnia. Pa, pa, pa.